No i zobaczmy. Gasną powoli światła. I ruszyliśmy z Grand Prix Wielkiej Brytanii. No tutaj dużo się wyjaśni do T2. Tutaj T1 przejeżdżamy flat. Oj, tutaj już mi się buguje telemetria, ale no Wyczyn trzymał pierwszą lokatę. To zobaczmy, no bardzo wąska sekcja zakrętów. Czy mamy tutaj jakieś kolizje? Wydaje mi się, że to był bardzo czysty start zawodników.
No, Chodziło czysty start, tak.
Tak. Lekko mi to przecina.
Żadnych kolizji, wydaje mi się. Lecz teraz Chrzan bardzo szybko.
Oj, tutaj... Tak, lekko mi przerywa. Nie wiem, czy to jest z mojej winy. Może tak, no szukamy tutaj jakiejś walki. Tak jak mówię, odbugowała mi się telemetria. Wyczyn cały czas pierwszy, Tele drugi, Side trzeci, Ropuch czwarty. Czy Master się słyszymy? Bo chyba lekko mi przycięło. A, okej, wszystko jest okej.
Oj, tutaj Killer Websterem dwóch w kops.
Oj, tutaj Killer Roko dokładnie. Tak, Killer Roko nie chce tracić czasu za Websterem, no bo ma on te softy. Każdy zakręt, każda sekunda za osobą na gorszej mieszance opon jest po prostu stratą czasu, ale już pierwsze kary nam się sypią.
Łana i Nikos, bardzo ciekawe.
Dokładnie tak, no. Tutaj właśnie zobaczymy, czy to będzie jakiś spory pociąg DRS, bo już właśnie liderzy zaczynają nam powoli odjeżdżać. Tutaj te trycy, próbuję nieco wąsko. Tutaj trochę ta kamera musi zostać zmieniona za Dominiksem. O, i te trycy poleciał w ostatnim zakręcie.
Te try są.
Oj, ale chyba bez uszkodzeń, o, chyba nie zahaczył, przecież idealnie to udało mi się to uchwycić. No cóż, no. Ten zakręt jest bardzo zdradliwy. Side by side ja to z materiałem. Materiał postanowił się odkuć. Tutaj kierowca McLarena pierwszy zjeżdża do boksu na piątym okrążeniu już. I oj, Jacobik z obrotem.
I kolizja z obrócony.
W najgorszym miejscu, bo już po zjeździe do pitu.
Oj, musi uważać.
Ale zobaczmy, Wyczyn ma cały RS.
No wyczyn ma 100% RS-u, więc no tutaj będzie łatwe wyprzedzanie na Ropuchu.
Tak, to będzie... Tak.
Wydaje mi się, że Ropuch nawet odpuścił, bo widział, że wyczyn jest tak spędzony, że nie było sensu palić ERS-u.
Tak. Mhm.
Może tutaj się pokusi.
Oj, chyba Chrzan będzie chciał.
No będzie wyprzedzanie.
I chyba tutaj jest spokojny manewr.
I spokojny manewr, tak. Dominik nawet nie włącza swojego przycisku wyprzedzenia.
Jak na taki debiut.
Teraz Chrzan raczej no, już powinien wyprzedzić materiała, lecz tu bardzo blisko.
Tak. Ale tutaj jeszcze nie odpuszcza materiał.
Materiał nie odpuszcza.
Zakręcie stołu.
Tak, ale Ropuch ma cały czas 3 sekundy. Więc czy musisz tak mocno walczyć? Oj, tutaj dobra walka. Mam wrażenie, że kierowcy siebie respektują, no ale Sawaj skończ przed Ropuchem na torze.
No i wyprzedza.
No i cóż, pominęliśmy trochę wyczyna. Chyba nieprzypadkowo. Piękny wyścig z jego strony. Totalna dominacja moim zdaniem. Więc jakby nie dziwi mnie to, <laughs> że totalnie zapomnieliśmy, że to było praktycznie ostatnie kółko i po prostu spokojnie, średnio sekundową przewagą skończył. No zobaczmy, czwarty.
No i Guano czwarty, tak.
I Roxelo dojeżdża na miejscu szóstym, naprawdę. Mogła być to chyba czwarta pozycja, no ale mam wrażenie, no strasznie na sytuacja, ale wyszedł z niej, no powiedzmy sobie szczerze, no miał dużego farta, że były aż tak duże różnice.
Czwarty.
Znaczy, zapracował sobie swoim tempem, na pewno, więc naprawdę bardzo dobry występ kierowców z Alfy. I tu już kierowca tam kończy jeszcze Shaco i Jacobix.